Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.
Dobry wieczór. Nie wiem jak wy, drodzy widzowie, ale ja z dużą niecierpliwością czekałam na kontynuację naszej rozmowy z zeszłego tygodnia. Jesteśmy w Teorii Spisku, programie na kanale Braci Sekielskich, a moim gościem jest Tomasz Stawiszyński, filozof, pisarz, bardzo poczytny autor, publicysta i obserwator uniwersum teorii spiskowych.
Dzień dobry. Na szczęście nie uczestniczący.
Dlatego podkreślam, że obserwator jest to bardzo fascynujące uniwersum. Naszą poprzednią rozmowę skończyliśmy na efektach Mandeli. Szybciutko przypomnę, co to jest. To są takie zjawiska polegające na tym, że pewna zbiorowość, całkiem spora niekiedy, pamięta jakiś fakt z przeszłości inaczej niż to naprawdę było, czy niż to się teraz przedstawia. To zależy, w co wierzymy. I wcześniej mówiłam o efektach Mandeli przy okazji teorii o tym, że wszyscy żyjemy w symulacji komputerowej, czyli w Matrixie. A teraz chciałabym, żebyśmy się zastanowili nad tym, czy przypadkiem nie jest tak, że nasz wszechświat, nasza rzeczywistość, w której się znajdujemy, to jest tylko jedna z nieskończenie wielu ich wersji.
No to, to yy, tu bym dwie rzeczy rozdzielił, to znaczy z, z jednej strony to jest pewna, i tu trzeba by na przykład Jana Chwedeńczuka do takiej rozmowy, czyli, czyli fizyka, który już się tym fizyką teoretyczną zajmuje.
No tak, przepraszam, że Ci przerywam, ale właśnie ja to mówię teoria spiskowa, ale tak naprawdę to już chyba nie jest do końca teoria spiskowa.
Mhm. No, to, to jest pewna koncepcja w, we współczesnej fizyce. Jest cała teoria, która się temu przygląda i, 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 i która jest niezwykle skomplikowana i złożona. Rzecz jasna, tu znowu problem w największej ogólności, bo ja nie chcę się na teren, na, który, na którym się nie znam, zapuszczać za daleko, ale, ale w największej ogólności problem oczywiście polega na tym, że to jest niedowodliwe, to znaczy przynajmniej nie, nie ma w, tej, w, tej, w tym momencie takich możliwości empirycznej weryfikacji takiego twierdzenia. To są efekty,
O ile gdzieś niespodzianie nie pojawi się jakaś brama.
no o ile się nie pojawi <laughs> jakaś brama, jak w serialu Stranger Things na przykład, to tam albo, albo w Mrocznej Wieży, tak jest.
Albo w Mrocznej Wieży mojego ukochanego autora Stephena Kinga.
Natomiast, natomiast no, to są pewne konsekwencje obliczeń matematycznych, najkrócej rzecz mówiąc. To znaczy pewne dane, kiedy się podda jakimś matematycznym operacjom, no to one pozwalają na sformułowanie takiej hipotezy, że rzeczywiście Istnieją właśnie takie, takie rzeczywistości. Zamiast na przykład istnieją światy, w, to już jest pewna teoretyczna konsekwencja mechaniki kwantowej, w których realizują się wszystkie możliwości fizyczne. To znaczy teraz ty opuściłaś głowę, ale istnieje jeszcze wiele różnych innych światów. W każdym momencie takie rzeczy się wydarzają, w których nie opuściłaś, tylko na lewo ją skierowałaś, a takich, w których na prawą. I jeszcze cały szereg różnych innych min i sytuacji, które mogłyby nastąpić, następują właśnie w różnych równoległych rzeczywistościach, czyli wszystko, co jest możliwe, realizuje się w różnych możliwych światach.
Czyli każda moja decyzja powoduje rozgałęzienia w kolejne równoległe rzeczywistości, co powoduje, że jest ich nieskończenie wiele właściwie.
Tak, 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 jest ich, jest ich nieskończenie wiele. No, to są wszystko oczywiście bardzo też interesujące i atrakcyjne.
No dość niepokojące też, szczerze mówiąc.
Bardzo, bardzo, bardzo. Choć oczywiście tutaj mowa o, o pewnych konceptach o charakterze matematycznym właśnie. My mamy tendencję do wyobrażania tego sobie po prostu w takim fizycznym sensie. Tutaj nieco inny jest tego, nieco inne jest tego znaczenie, ale jak powiadam, ja nie, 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 nie jestem fizykiem, więc nie będę wchodził w te meandry teorii fizycznych. Natomiast to, co jest ciekawe, wydaje mi się, poza jakby takim potężny, potężną obecnością tego tematu w popkulturze, bo, bo chyba najbardziej takim, mi się wydaje, ciekawym w ostatnich dekadach i pomyślanym też bardzo atrakcyjnie pomysłem wdrożenia tego do, do fabuły jest serial Fringe, nad którym pieczę sprawował J J Abrams, czyli twórca serialu Lost, niezwykle, niezwykle pasjonującego serialu. Ja jestem wielkim fanem Zagubionych, ale też jestem wielkim fanem serialu Fringe, ponieważ jestem też wielkim fanem serialu w Archiwum X, z Archiwum X, a który, no, ja tak samo i to jest w ogóle wspaniały serial, do dziś, do dziś z przyjemnością go sobie oglądam.
No. Wychowałam się na tym serialu. <laughs>
Natomiast to jest taki katalog wszystkich możliwych miejskich legend, teorii spiskowych, różnych dziwnych konceptów, pseudonauki i tak dalej, który tam wtedy w latach dziewięćdziesiątych funkcjonował. No a serial Fringe, który tak z lat dwutysięcznych, z pierwszej dekady dwutysięcznych pochodzi, to jest serial, który niejako kontynuuje y, twórczo tę tradycję Archiwum X, no bo jednostka Fringe właśnie, która tam jest przedstawiona, to jest jednostka, która w F B I zostaje powołana właśnie na miejsce, na miejsce Archiwum X i tam mamy też do czynienia z taką niesamowitą ilością różnych teorii spiskowych, Naukowych pomysłów, miejskich legend i tak dalej, które wszakże w pewnym momencie, nie będę tutaj zanadto spoilował, ale gdzieś tak w okolicach drugiego, trzeciego sezonu okazuje się, że jakimś kluczem, do, który, który łączy wszystkie bardzo dziwne zdarzenia, które mieliśmy w poszczególnych odcinkach wcześniej, że jakimś kluczem są właśnie, jest wątek światów równoległych.
Nie róbmy tego.
I to jest taki równoległy świat rzeczywiście, w którym jestem inny ja, mam pe- mający pewne cechy mnie stąd i tak dalej.
Ale ostatnio y, w popkulturze seria Avengers Marvela też absolutnie w ogóle tworzy całe pojęcie multiversum y, Marvela i tam to nawet dosyć y, atrakcyjnie jest to graficznie zilustrowane, jak to właśnie nasze rzeczywistości, ta wiązka naszej rzeczywistości może się rozgałęziać.
Mhm. Tak.
No właściwie w każdym momencie, przy każdej decyzji, każdej rozgrywce, każdej bitwie one się rozchodzą i tam w kolejnych częściach faktycznie bohaterowie odwiedzają te inne światy równoległe, które są czasem lepsze, czasem gorsze, ale właśnie różniące się tam spotykają swoje własne odwzorowania, yy, więc mnie to urzeka naprawdę.
Tak, no to jest bardzo ciekawe i znowu to, co dla mnie jest najbardziej interesujące w tym, to jakiś rodzaj głębokiej fantazji, która jest w tego typu wizji, to znaczy jakiś rodzaj obrazu, wyobrażenia, pragnienia, które się gdzieś odzywa w tym i sprawia, że to jest takie bardzo atrakcyjne, chcemy w to wierzyć, oglądamy te filmy, czytamy te książki, zaczynamy w ten sposób widzieć świat, zaczynamy wyznawać tego rodzaju teorię spiskową i, i to jest jakiś rodzaj takiego, myślę, charakterystycznego dzisiaj również pragnienia życia innego życia niż to, które się żyje. Takiego, takiego mm, pragnienia w świecie, który pod wieloma względami jest trudny, jest...
Jak to mówiłeś w naszej poprzedniej rozmowie, wszyscy czujemy, że coś jest, coś jest tutaj nie halo.
Mm, tak, tak, tak. Mam poczucie funkcjonowania w systemie niesprawiedliwym, w takim poczuciu uwięzienia w rzeczywistości, w takim zakleszczeniu w pewnych rolach, które mamy w świecie społecznym, a jednocześnie ich sobie wcale nie wybraliśmy, tylko jakaś konieczność też nas do nich skłoniła. Zarazem mamy taką opowieść w kulturze o tym, że każdy może być kim chce, tylko to zależy od siły naszych pragnień. No ale oczywiście to się nie sprawdza <laughs> w rzeczywistości. I wtedy się pojawia ta atrakcyjna fantazja o tym, że mógłbym być kimś innym na przykład. Mógłbym być zupełnie kimś innym niż jestem, mieć inne cechy, inaczej wyglądać, jakby funkcjonować w innym miejscu, w innej rzeczywistości. I teraz przychodzi ta opowieść o tych równoległych światach, że gdzieś tam ja jestem inny, jestem kimś innym, żyję inne życie, mam inną tożsamość, mam inne cechy.
Pewne scena, scenariusz, scenariusz mojego życia w pewnych węzłowych elementach szedł w inną stronę, rozgrywał się inaczej. I to jest też ogromna pokusa i ogromna, ogromna fantazja, taka bardzo silna.
Jeśli ta idea o wszechświatach równoległych byłaby prawdziwa, to czy byłby jakiś wszechświat pierwszy, wzorcowy, taka matryca i czy to mógłby być nasz, nasz wszechświat, czy po prostu my też musielibyś, by, musielibyśmy być odbiciem któregoś z kolejnych?
Nie no, jeśli już myślimy o tym na poważnie, to po, oczywiście nie ma tu żadnych y, y, jednoznacznych rozstrzygnięć. Może być tak, że to my jesteśmy i taki mamy pewnie tendencję do myślenia, że to my jesteśmy tym takim głównym.
No, tak by się chciało o sobie myśleć, ale prawdopodobnie wcale by tak nie było.
Y,
Bo dlaczego?
nie no, może właśnie my jesteśmy tylko jakimś pobocznym, w którym jakieś odpryski realizują się, czy aktualizują się jakieś takie właśnie zupełnie poboczne możliwości, a w gruncie rzeczy my w tym właściwym wszechświecie, ja i ty, czy te postacie, te, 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 te byty, które, których my jesteśmy tylko jakąś wariacją, no właśnie zupełnie gdzie indziej są, coś innego robią, a tutaj to jest tylko taka rzeczywistość, rzeczywistość poboczna, taka sfera, sfera bezwładu, gdzie właśnie takie nie w najlepszym, tylko w najgorszym na przykład ze światów <laughs> żyjemy. No ale oczywiście, nie, nie, wiesz, to są, jesteśmy w uniwersum, w którym nie ma żadnych y, oczywistych rozwiązań, w którym, w którym można fantazjować do woli, więc jakby co się komu podoba, tak może sobie tutaj to wymyślić.
Kiedy czytałam o tej koncepcji wszechświatów równoległych, to też natrafiłam na taką teorię, która również jest dosyć urzekająca, a mianowicie, i ona też ma pewne oparcia w fizyce, czyli że wielki wybuch to jest coś, co zdarzyło się nie raz, tylko zdarza się regularnie i ten nasz wszechświat się rozszerza, a potem znowu do, się kurczy i dochodzi do wielkiego wybuchu i że po prostu ta historia za każdym razem się powtarza. I stąd na przykład mamy czasem uczucia déjà vu, stąd mamy te różne dziwne nieścisłości, bo to już jest któraś wersja tej samej historii. Za każdym razem ona dzieje się nieco inaczej, ale właściwie to jest to, jest to samo.
No tu znowu jest, są te dwie warstwy, to znaczy jest ta warstwa pewnej spekulacji naukowej, czy jakiejś hipotezy naukowej, która o czymś tam mówi, rozważa jakieś możliwości. To, o czym mówisz, to są, to są akurat koncepty, które Roger Penrose, o ile pamiętam, rozważał. I, i one no po prostu są albo poprawnie, są to albo poprawnie sformułowane hipotezy, które za którymi jakieś przesłanki mogą stać i my możemy je środkami naukowymi weryfikować albo nie. No a cała, cała duża jakby narasta wokół tego także mitologia, to znaczy to, co już mówimy o déjà vu, o jakichś takich...
No, słuchaj, po to się tutaj spotkaliśmy.
Nie no, wiadomo, tak, tak, tylko wydaje mi się, że ważne w rozmowie o tego typu sprawach jest to rozróżnienie, żeby nam się nie mieszały te plany, bo one właśnie się bardzo często mieszają, to znaczy często...
<laughs> Mhm. No bo to zawsze jest takie, dobrze mieć taki pseudonaukowy fundament, bo na nim jest łatwiej budować coś, co potem można bronić właśnie opierając się na publikacjach naukowych, na autorytetach.
Tak, tak. No na, na pewno, na pewno przydawanie naukowości różnym konceptom dodaje im powagi, natomiast no, oczywiście nauka nie zajmuje się tworzeniem takich, takich narracji. Tam są pewne koncepty dotyczące początków wszechświata, różne teorie i, i one zazwyczaj do, dotyczą spraw bardzo szczegółowych i są niezwykle skomplikowane. A już te wszystkie konsekwencje, o których rozmawiamy w postaci tego efektu déjà vu albo efektu Mandeli, to są rzeczy nadpisywane już z tą koncepcją naukową, nie mające, nie mające w zasadzie nic wspólnego. Ale oczywiście to się ze sobą wszystko w tym tyglu wielkim, w, ty, w tyglu wielkim, zwłaszcza mediów społecznościowych, łączy i miesza. Natomiast ciekawe jest rzeczywiście, jak się, jak się to po weźmie i, i przyłoży do takich konceptów charakterystycznych na przykład dla wschodnich kultur, gdzie widzi się czas jako strukturę cykliczną, która właśnie niszczeje i odnawia się, niszczeje i odnawia się. Nie ten taki linearny tutaj mamy porządek, jak w zachodniej kulturze, gdzie jest początek i koniec. To monoteistyczna perspektywa, gdzie jest jakiś Bóg stwórca, który daje impuls, start i dzień ostatni.
Tak, jest dzień pierwszy i potem czas biegnie liniowo.
Tak, a, a w tej perspektywie wschodniej to są właśnie takie koła reprodukujące się w nieskończoność i, i ta y, koncepcja, o której mówimy, ona bardziej tam do tego myślenia pasuje. No ale, ale jak powiadam, to są wszystko rzeczy, które, które w ramach jakby rozważań naukowych mają trochę inny sens niż to, co, co my z tego potem wyciągamy i jak puszczamy wodze wyobraźni.
Tak, ale trochę opierają się na tym, że te rozważania naukowe, właśnie już te dotykające samego początku istnienia wszechświata, czy właśnie dotykające samego jakby sensu istnienia, czyli te na, dochodzące do najmniejszych cząsteczek, które tworzą na, naszą rzeczywistość, nagle okazują się same rodem z science fiction, bo okazuje się, że są w ogóle zaskakujące. Kiedyś rozmawialiśmy o zjawisku superpozycji yy, i w ogóle okazuje się, że te, te prawa fizyczne, o których uczymy się w szkołach, które gdzieś tam już mamy zakodowane od początku w naszym D N A, nijak się nie mają do tych rozważań.
No tak, to jest rzeczywiście coś, coś niezwykłego i to sprawia, że, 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 że na, nauka jest tak fascynująca i ciekawa.
Jakkolwiek, wiesz, to, to jak się rozmawia z ludźmi, którzy się tą fizyką kwantową naprawdę zajmują, nie z tymi, którzy piszą książki o kwantowej świadomości albo robią warsztaty z jakichś kwantowych, kwantowych stanów, prawda, mentalnych, no to, no to tam jest taki rodzaj, wiesz, ogromnej skromności w mówieniu aplikacji tego do, do czegokolwiek i, i w wyciąganiu z tego jakichkolwiek wniosków poza jakby tą, tym obszarem, który, który, który się bada. No bo też my, do końca, my właściwie nie wiemy do końca, co z tego wynika w jakiejś takiej skali makro. I, i rzeczywiście właściwie są to pewne fenomeny o charakterze matematycznym jakby, które, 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 które się najlepiej opisuje właśnie tym językiem. A ponieważ to jest takie skomplikowane, trudne i tajemnicze, no to oczywiście pobudza wyobraźnię i wokół tego narasta cała ogromna taka warstwa tych różnych opowieści dziwnych i, i jakichś teorii na ten temat już, już zgoła z tym wszystkim nie mających ni- niczego wspólnego. Ale, ale tak, no, no to jest niewątpliwie taki, taki surowiec czy impuls, który potrafi bardzo mocno zaktywizować nam te różne skłonności spiskowe.
Skoki kwantowe, których można się podobno nauczyć, na przykład e, korzystając z różnych szkoleń internetowych na YouTubie czy TikToku, mają polegać właśnie na tym, że siłą własnej woli, manifestacją, afirmacją jesteś w stanie przeskoczyć z jednego wszechświata równoległego do drugiego, oczywiście tego, w którym jest ci nieco lepiej.
Na pewno. Na pewno, na pewno.
No to jest bardzo kuszące i uwodzące myśl, że możesz coś takiego zrobić. Dlatego nie dziwię się, że są odbiorcy, którzy chętnie z takich szkoleń, tak to nazwijmy, korzystają.
No, jest to, jest to rzeczywiście, yy, po, po, no, yy, wiesz, nie chcę używać grubych słów, ale, ale, <laughs> ale jest to, ale jest to, jest to stek bzdur, yy, który, który oczywiście nie ma nic wspólnego z wiedzą współczesną na temat fizyki kwantowej.
Ależ proszę bardzo, jest sobotni wieczór, więc możesz.
No i jest po prostu metodą wyciągania pieniędzy, ale jak świat światem, i przypuszczam, że to akurat we wszystkich światach równoległych działa, są ludzie, którzy potrafią zarabiać na wciskaniu innym jakichś wątpliwych rzeczy i, i to chyba w każdym świecie równoległym się dzieje.
Wróćmy do efektów Mandeli, bo zapowiedziałam na początku, że będziemy o nich rozmawiać. I chciałam wytłumaczyć, ty na pewno wiesz, ale i tak dwa słowa o tym, jak one się mają do tych wszechświatów równoległych, do tej teorii. One, wedle tych, którzy wierzą w tę teorię i wierzą w nią tak dosłownie, czyli że te wszechświaty są obok siebie i że możemy z jednego drugiego do drugiego przeskakiwać, To ma polegać na tym, że jeśli przeskoczymy z jednego do drugiego wszechświata, no to przeskakujemy zazwyczaj blisko, czyli nie do jakiegoś wszechświata, który zupełnie jest inny, tylko do tego najbliżej nas. No i on właściwie na pierwszy rzut oka niczym się nie różni i czasem nie zdajemy sobie nawet sprawy, że do tego wszechświata przeskoczyliśmy, natomiast po takim uważnym przyjrzeniu się okazuje się, że różni się właśnie takimi drobiazgami, czyli tym, że ogon Pikachu w moim wszechświecie miał czarny pasek, a tu go nie ma. Czasem się w ogóle możesz nie zorientować, bo nie przyglądasz się aż tak uważnie, ale też jest cała odnoga, która twierdzi, że my masowo przeskakujemy z jednego wszechświata do drugiego i ma to mieć coś wspólnego z eksperymentami, które przeprowadzane są w CERN, ponieważ wedle teorii spiskowych, podkreślam, tam regularnie naukowcy, zderzając te cząsteczki ze sobą hadrony, generują czarne dziury, które wsysają nasz wszechświat do, do środka, no bo tym zajmują się czarne dziury, i wypluwają gdzieś obok. I dlatego czasem jest tak, że nagle ludzie masowo odkrywają jakiś efekt Mandeli. Ostatnio było tak z jakąś piosenką Backstreet Boys, że okazało się, że jeden z wersetów jest zupełnie inny niż wszyscy, w tym ja, sobie nucili do tej pory.
Hmm.
Było tak też ostatnio z położeniem nerek, czyli ludzie nagle odkryli, że nerki wcale nie są tam na dole w lędźwiach, tylko że są gdzieś w połowie pleców i wszyscy byli w szoku, jak to jest możliwe. No nie mów, że cię to trochę nie urzeka.
No, nie, nie, no urzeka bardzo. To są wspaniałe opowieści i, i, i sam jak kiedyś żeśmy rzeczywiście rozmawiali o tym, to, to tak, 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 tak.
Na, dałeś się na kilka nabrać tych efektów Mandeli.
Jakkolwiek wiesz, tu, tutaj zawsze jest tak, że i to w ogóle jest taka myśl, która, jak sądzę, istotna jest w pewnym B H P obchodzenia się z takimi różnymi teoriami osobliwymi, no, że są pewne zjawiska i, i są pewne interpretacje tych zjawisk, to znaczy i, i, i dobrze jest, żeby mieć taką świadomość, że tych interpretacji może być bardzo wiele i są różne sposoby wyjaśniania jakichś zjawisk, a też to, że na przykład jakiegoś zjawiska nie da się wyjaśnić, czy my na razie nie dysponujemy jakimiś narzędziami pozwalającymi sformułować jego satysfakcjonujące wytłumaczenie na przykład yy, naukowe, to nie znaczy, że, że, że wytłumaczenie religijne jest prawdziwe. To jest częste w takich różnych dyskusjach ateistów z wierzącymi. I, i taki argument ze strony wierzących pojawia się, że no przecież tutaj nauka czegoś tam nie potrafi wyjaśnić, no i o, proszę bardzo. No i rzeczywiście to, że nie potrafi wyjaśnić w danym momencie tego nauka, to nie znaczy, że, że religia potrafi. To nie, nie ma tutaj automatycznego prze-, przełożenia. I tu jest podobnie, to znaczy to, że mamy jakieś dziwne zjawisko, dziwny fenomen o charakterze, nie wiem, jakiejś społecznej pamięci zbiorowej, czy pewnych jakichś różnych Bo, bo to też by oczywiście należało zbadać, to znaczy, wiesz, statystycznie zobaczyć, ile osób tutaj w ten sposób coś pamięta, a, a ile osób pamięta to inaczej, to, to, to jest coś takiego, co dałoby się zoperacjonalizować i, i rzeczywiście sprawdzić, jak to wygląda. Ale też istnieją bardzo różne, prawdopodobnie alternatywne wytłumaczenia takich zjawisk.
Ale nie są aż tak malownicze.
Otóż to, otóż to.
Czyli właściwie, tak podsumowując naszą rozmowę, wychodzę z takim z niej przeświadczeniem, że tej teorii o tym, że wszechświat nie jest jeden, ale jest nieskończenie wiele ich wersji, nie jesteśmy w stanie empirycznie w żaden sposób ani udowodnić, ani obalić.
Dokładnie. Jak w większości teorii spiskowych zresztą.
I na tym, myślę, polega ich magia, aczkolwiek ja twierdzę, że część z nich może mieć w sobie ziarenko prawdy, gdyż jestem przekonana, że na naszym świecie dzieją się różne rzeczy tajemnicze i naprawdę budzące spore zastanowienie, przynajmniej z mojej la- laicznej strony.
To prawda. Nie da, nie da się tego wykluczyć.
Tomasz Stawiszyński, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam jak zawsze na kanał Sekielski Brothers Studio na YouTubie. Nowe odcinki Teorii Spisku zawsze w sobotnie wieczory.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite kropka pl ukośnik Sekielski. Zostań naszym patronem.